Jak Taro mówi, pięknie, jest pięknie. Udało się. Aro przede mną na dole. Dużo nie nagram dzisiaj, ale to ja oglądam z góry. Gdzieś jeden momencik mi się trafił, że fajnie poniosło. Aro już jest na mojej wysokości, powyżej szybowiec. dziewięćset metrów już, Solinę już pięknie widać. Bezmiechowa na dole, wszystko malutkie. Super. Dzisiaj Aro z tyłu. Mam jednak słabieńką baterię, zbyt wiele nie nagram. Zdrówka. Jest ponad tysiąc metrów, jak widać na Vario. I piękne okolice przed nami. Aro tam już wyszedł wyżej. A tam przed nami gdzieś, nie wiem, Brzozów, okolice, jakieś chmury burzowe. Tam Aro się dźwiga w górę jeszcze. Chmura jest niefajna, ale jest dosyć daleko. A na Bezmiechu ciężko się tam chłopakom wyrwać. No dzisiaj takie latanko się udało, że jestem wyżej od szybowca. Super, to jest miodzio. Aro się wzbił. Szybowiec. Tam. Ładnie, Adrian też tam jest. No i gdzieś tam wyrosła Brzozów, niefajna chmura. Chłopaki na dole. Aro też tam dolatuje. Schodzimy na dół. Już coraz niżej. I za chwilę będzie lądowanko. Mamy drugi start. Już ładnie idziemy w górę. Przedtem lądowaliśmy z powodu tej chmury burzowej, była trochę dziwna. Jest fajnie dzisiaj. Znowu wysoko latamy. W momencie trafiłem ze startem. Mamy szybowiec przed sobą, robimy mijaneczkę. Pięknie. Aro ma dzisiaj urodzinki. Aro, dzisiaj urodzinowe będzie! Uhu! Fajnie jest. <laughs> Jest zabawa, nie? Darek przede mną na bliźniaczym skrzydełku. Arcadio Morales. ¿Qué tal estás volando hoy, chaval? Por supuesto que sí. Hoy son tus cumpleaños, joder. Hay que celebrarlo, chavalito. Hoy celebramos cumpleaños de Arcadio Morales. Pues ahí detrás tenemos un Andrés Cervantes. Don Dario está a mi derecha. Baldzik tam z tyłu. Jest tam koleżka z tyłu. Ależ dzisiaj poezja jest. To latanko dzisiaj to poezja. Jest pięknie dzisiaj. Jest. Miodzio, miodzio to miodzio. Jak to chłopaki mówią, masło z masłem. Baldi z Andrzejem płyną na żagielkę sobie. Tam z tyłu Darek sunie i Aro po, po prawej pod słoneczkiem. I mijanko Zarem. Rano. Byłem pusty na tym rekordowym szybowcu.
Zawijaski sobie robią. Aro szaleje tam na dole. Tak, on się tak cieszy dzisiaj z urodzin. Tam się ładnie lodowcami też bawi.